Nie!
O.
Dobra.
Dobra. Witaj, Su. Chcesz wiedzieć, co dzisiaj robimy?
Słucham cię. Co dzisiaj robimy?
Dzisiaj przemierzamy tajemnicze zakamarki Minecrafta.
Aha. Aha.
Będziemy zwiedzać miejsca, w których zasady tego świata nie obowiązują.
Chodzi o twój tyłek?
Akurat tam są pewne zasady, ale są po to, żeby je złamać.
Jakie? O! <laughs> Mam nadzieję, że nic innego tam nie jest łamane. Dobra, dobra.
<laughs>
Stworzyłem większy crafting table, żeby było więcej miejsca do robienia.
No, no. Dobra, więc będziemy musieli się wybrać na romantyczną podróż. Gdzieś na plażę przyjazną.
Aha.
I upolujemy trochę mięska. Ja teraz kopię to jeszcze trochę drewna, żeby napalić. Nie wiem, czy idziemy pod ziemię. O, krowy.
Kurde.
O, postawisz trochę crafting table?
Już chwila, no. Proszę.
Dzięki.
<laughs> Ciup, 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 ciup. Aha.
<laughs> Widzę, że mamy ten sam pomysł.
<laughs> Ach, efficiency.
Ładnie.
<laughs> Kurczak jest obok mnie. Chcesz kurczaka?
O, no. Cztery naraz.
Świetny. <gasps>
O kurde. Uważaj.
Było prawie pięć na raz. <laughs>
<laughs> To już jest trochę podpieczone, no to nie wiem, czy skosztuje.
What?
<laughs> Spokojnie.
Sorry.
Weźmy ze sobą crafting table, bo tam gdzie się wybieramy teraz. Tam gdzie się wybieramy, Su.
No.
Bo będziemy wszystkiego potrzebować.
Ale spadłeś do dziury jak coś.
Zapraszam.
Mam, mam do ciebie przyjść?
Tak.
Dobry. Wow, wow, wow.
Tu? Tu?
Mamy problem.
Tu?
Houston. Houston.
Tak?
Straciłem mięso.
Ja też. A masz, masz e, latarkę?
To ty?
Tak, to ja.
Bo wyglądasz, jakbyś miał jakąś maskę.
Weź kliknij F.
<gasps> Mam, dobra.
Jak to mam maskę?
Już nie masz. Tak, tak wyglądało tylko. Gdzie my jesteśmy? Czuję się jak w, w serze. Wszędzie żółto i pełno dziur.
Nie wiem, jak to odpowiedzieć, ale musimy gdzieś dojść. Musimy się stąd wydostać, właśnie o to chodzi. Musimy znaleźć rzeczy.
Czy tak się czują mrówki?
Szansa. Coś jest? Nie. Zwykła ściana.
Nie mam przy sobie crafting bencha. Gdzie jesteś?
Też, no, <laughs> za to. Spokojnie. Sprawdzać, czy wszystko jest.
Can I get to the front office, please? To the front office. Thank you.
Yy, no to chyba mamy cel. Front office jakiś.
Aha.
Chyba że ktoś inny jest wołanym. No to mamy problem, jeśli tam idziemy.
Ja, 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 ja znam tylko LibreOffice.
No, ja też tylko taki widziałem. Zakamarek, czy coś tu jest?
O.
Tutaj nic nie ma.
O.
<laughs> O kurde.
Możesz iść pierwszy, pozwalam ci.
Dobrze.
Ufam ci.
Jest ciemno, jest najlepiej, bo nie widzimy potencjału, co skrywa przyszłość.
Can I get to the front office, please?
Eee,
To the front office. Thank you.
chyba powinniśmy się zbierać, coś jest nie tak. Ślepy zaułek, a niech to.
Serio?
No. Oby tam nie było ślepego zaułka.
E, tam nie chcesz iść?
Przemierzamy tajemniczy.
E?
Tu? O, dwieście procent. Dobra, jest idealnie.
Co dwieście procent? Co dwieście procent?
Miejsca, w których... Witaj, Su. Chcesz wiedzieć, co dzisiaj robimy? Akurat tam są pewne zasady.
Czy ty jesteś jakimś botem?
Dobra. Su! To nie jestem ja!
Halo?
To nie jestem ja!
Miejsca, w których... Halo?
Su! Dobra, jak coś zacząłem.
Kim ty kurwo jesteś? Odejdź ode mnie!
Tam są pewne zasady.
Halo?
Su! Akurat tam są pewne zasady.
Ja pierdolę! Nie!
Su!
Pomocy, mamo, pomocy, mamo, pomocy, mamo, pomocy!
Su!
Mamo, pomocy!
Su! Nie!
Mamo, pomocy, mamo, pomocy!
Su, nie!
Mamo, pomocy!
Su!
Odejdź ode mnie, ja pierdolę!
Nie!
Ja pierdolę!
Su! Nie! <laughs> Nie mogę nic zrobić!
Spierdalaj!
Su? Su? Halo? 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 Co to? Czemu to jest koło? Su? Su, nie! Jesteś! Jak się stąd wydostać? Pomocy! Uśmiechnięta buźka. Eee, nie podoba mi się to. Jest chyba bardzo źle. O. Mushrooms! Canned food. You got nothing else to eat. Would be rotten. Chcę to zniszczyć? Może to jest najbezpieczniejsze miejsce. Chyba. Nie wiem, no każdy może chyba tu przejść. A, czuję się najedzony.
Su, nie zostawiaj mnie. Czemu uciekłeś? Słyszę nic. Gdzie ja mogę pójść? To był błąd zabrać Su ze sobą. Teraz się zgubił. A ja mam bezpieczną klitkę. O nie. Mam jeszcze cztery grzyby. Dlatego zgasły światła. Ale nie czuję się inaczej. To nie ich wina. Ech. Fajna muzyka. Bardzo mi się podoba. Nie wiem, na co mnie... Muszę... Eee, <laughs> czemu? Ciemność mnie wzywa, no. Nie chcę, żeby mnie wzywała. Tarka. Mnie słyszy? Nie słyszał. Słyszałem czyjś głos. Su? No dobra. O, ja pierdolę, nie. <laughs> Kurwa, czemu jest tu tak ciemno? Gdzie ja mam iść? Oj. O, o, co? O, the hell? Tu? Znalazłeś to przejście? Jesteś tu? Ale ja pierdolę. Halo? Halo? Tu? <laughs> Tu? Gdzie jesteś? Czemu nic nie ma pustego? Su, gdzie jesteś? Su! Jeden. Hej, dobra. W jakimś nowym, lepszym miejscu, bo tutaj coś widzę. Ale zmieni się to cholernie szybko, jak zniknie światło. O Boże. Dobra, pięć, sześć, siedem. Hmm, to idziemy do przodu. Aaaa!
Nie, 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 nie. O, kurwa. O, moje serce. Okej, to jest safe zone. Okej, dobra, takie lampy to jest bezpieczna strefa. A po nich nie czuję nic. <gasps> O cholera! Co jest? W stronę wiatru, a okaże się coś dobrego. Tu, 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 tu. Tu, tu, hu, hu. Mam problem. Każda, każdy poziom ma coś w sobie. Może tutaj są płoty. Uff, robi się ciemniej. Są jakieś lampy. Poszukam. W środku niczego. Dobra, tutaj jest aż za dużo przestrzeni. To są tylko dźwięki. Jest git. Jest polana. Właśnie, czy powinienem podążać za tymi słupami? Och, o, ho, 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 ho.
Okej. I... O! Okej. Co się dzieje? <gasps> Juhu! Jabłka. Co tu był? Ech. Okej, dobra. Udało mi się. <laughs> Tak.